Cześć, witam w swoim kanale. Jesień to najlepszy czas na sadzenie, na przesadzanie. Mamy drugą dekadę października i jest to bardzo dobry czas na sadzenie malin. Jak widzicie, maliny tutaj już są posadzone, ale jeżeli Wy jeszcze nie macie swoich malin posadzonych, jeszcze nie rozsadzacie, to jest to bardzo dobry czas na wykonanie tej pracy. W tym filmie chcę Wam powiedzieć, jak to zostało one przesadzone, jak zostały dołki przygotowane, bo to też jest dość istotne. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, podbijania filmów i do oglądania innych filmów. I tak, jak widzicie, maliny zostały posadzone w dwóch rzędach. Odstępy między rzędami to jest około metra. Odstępy między poszczególnymi malinami to jest około pół metra. I takie rozstawy ja Wam proponuję, żebyście zostawiali. To są <clears throat> takie odległości, gdzie roślina będzie mogła spokojnie się rozwijać, rozrastać. Nie będzie konieczności, nie będzie ryzyka, że tutaj za chwilę pomiędzy rzędami głów szczególnie nam się to tak zagęści, że nie będzie można nawet przejść i zebrać owoców. Co do samych dołków. Dołki zostały wykopane na szerokość półtorej łopaty, półtora szerokości łopaty, szpadla w kwadrat i na głębokość około pół metra. Dlaczego pół metra? Ponieważ na sam spód został dany obornik naturalny. Warstwa około 5 cm, około 5 cm obornika. Na to była dana warstwa około 5-10 cm ziemi i w to miejsce była wsadzona malina. Dlaczego było to tak posadzone z obornikiem, pomimo tego, że teraz nie powinno się już, schowam się pod panele, bo zaczyna znowu padać, nie powinno się teraz dawać już nawozów azotowych, ponieważ zanim te maliny się ukorzenią, no i na koniec oczywiście zostało posadzone i podlane, chociaż teraz deszcz pada. Zanim się te maliny ukorzenią dobrze, zanim one się przyjmą, minie trochę czasu. Będzie już listopad, grudzień, jeżeli będzie ciepła jesień, bo pogoda będzie lepsza. One się wtedy nam ukorzenią, ale zanim one dosięgną, pobiorą ten obornik, który jest pod spodem, będzie wiosna. Więc wtedy, kiedy te maliny będą potrzebować największą dawkę nawozową, wtedy zaczną pobierać po prostu wszystkie minerały, składniki z obornika, który był tam dany w dołek. W dołek był dawany świeży obornik, <clears throat> więc zanim on się przerobi, zanim on zacznie też oddawać te minerały nawozowe malinom, Minie trochę czasu. Malina też szybciej będzie wykształcać system korzeniowy, ponieważ obornik pod spodem zmotywuje ją, że tak oczywiście w cudzysłowie powiem, do szybszego wytwarzania systemu korzeniowego, żeby do tego obornika dosięgnąć i zacząć go pobierać. Opady deszczu spowodują jeszcze, że ten obornik naturalny, ponieważ tam nie był sam obornik, on był trochę zmieszany ze słomą, się przerobi, dżdżownice go przetworzą na łatwo przyswajalny nawóz dla krzewów. Dlatego teraz można w dołek dać obornik naturalny, można również dać obornik granulowany, można też dać, chociaż ja nie jestem za nawozami sztucznymi, więc nawozów sztucznych Wam tutaj nie polecam, ale można dać w dołek kompost, można dać również dedykowaną ziemię do sadzenia warzyw. Ważne jest tak, żeby podczas sadzenia ustawić sadzonki tak, żeby one się nie przesuwały, nie poprzechylały. Tu jeszcze to są maliny owocujące na pędach jednorocznych, więc za chwilę będzie można je przyciąć <clears throat> i będziemy mogli cieszyć się w przyszłym roku krzewami owocowymi, które będą już nam ładnie owocować, dawać ładny plon. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Napiszcie, czy Wy jeszcze będziecie jakieś krzewy sadzić u siebie, owocowe, czy też ozdobne, bo możemy sadzić i takie, i takie krzewy. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, podbijania filmów i do oglądania innych filmów na moim kanale. Na razie, cześć.